20 października zeszłego roku wypuściliśmy odcinek, który był podsumowaniem sezonu pierwszego, gdzie przejeździliśmy 20 aut. Historia zatacza koło, mamy 2 października, wy ten odcinek zobaczycie gdzieś w listopadzie i znowu przejeździliśmy kolejne 20 aut. To jest zadziwiające, jak dużo tych aut przejeżdżamy, a ludzie dalej nam je dają. Ale tak, przyszedł czas, żeby zakończyć sezon drugi, który nazwaliśmy Sieroty Motoryzacji. To taka ciekawostka, tak ten kanał miał się nazywać, ale stwierdziliśmy, że nazwa jest mało PR-owa. Zakończenie sezonu to dla nas trochę jak Boże Narodzenie, czas zadumy, refleksji, myśli nad tym, co było i myśli nad tym, co będzie. Dlatego, żeby tradycji stało się zadość, zakończymy ten sezon po raz kolejny, wybierając nasze ulubione auta z ostatniego roku. Zacznie Patryk, ale zanim Patryk zacznie, to przedostatni raz przejedzie Wam nasze intro sezonu drugiego.
Identycznie jak rok temu, dziś też przychodzi mi zaszczyt wybrania trzech moich ulubionych aut w sezonie na naszym kanale. Numer 3 nie był łatwym wyborem, ponieważ tutaj niestety musiałem pokusić się o odrobinę sentymentu. Numer 3 to oczywiście Nissan Juke, czyli nasze pierwsze auto rasowe. Generalnie bardzo przyjemne autko, z którym naprawdę niełatwo mi się było rozstać, głównie dlatego, że miał naprawdę świetne wnętrze, był niesamowicie wygodny, był po prostu taki strasznie przyjazny użytkownikowi. Może i miał słaby silnik, ale przynajmniej wyglądem nadrabiał te braki w charakterze, których nie uświadczyliśmy dzięki jednostce napędowej, raczej przez jednostkę napędową. <clears throat> Niemniej jest to naprawdę porządny samochodzik, który jest naprawdę wdzięcznym miejskim wozidełkiem i myślę, że zasługuje na chociażby to trzecie miejsce w mojej właściwie tutaj tabeli wyników. No i mówię, jest to też wybór czysto sentymentalny, zwłaszcza że było to nasze pierwsze autko prasowe. Numer 2 to nagrywane dość niedawno BMW Z4. Generalnie w dzisiejszej motoryzacji panuje smutne, smutne, nudne, czysto mechaniczne i sztuczne podejście. I takie BMW Z4, czyli jeszcze naszego początek milenium, początek XXI wieku, kiedy motoryzacja jeszcze kwitła, auta były ciekawe. I BMW Z4 było jednym z takich samochodów, który właśnie ma być ciekawy, ma dawać emocje i I właśnie te emocje pozwala przenosić na kierowcę, na użytkownika, daje mu frajdę z jazdy. I dzisiaj ciężko o równie ciekawe auto, chociażby smaczki w wyglądzie, tak jak to Z na błotniku, cudowna rzecz. Sama jednostka napędowa, wolno ssące, sześciocylindrowe,
R6.
R6, tak, R6. Wolno ssące R6, które naprawdę dość wysoko się kręciło, miało przepiękny, cudowny dźwięk. Samo auto zresztą, typowy roadster, bez dachu, wrażenia podczas jazdy w lato niesamowite. Tutaj może i też troszeczkę kupuje się tutaj sentymentem, a raczej tym, co auto, jakie uczucia wywołało u mnie. No ale niemniej zachował mi się w pamięci i naprawdę Z4 będę miło wspominać. Ale numer 1 przekosił wszystkie auta o przynajmniej 50 punktów. Numer 1 to najlepsze auto, jakie powstało na świecie od czasów początków ubiegłego milenium. Auto numer 1 to oczywiście Dacia w gazie, czyli samochód stworzony na apokalipsę, stworzony dla ludzi, którzy są rozsądni, chcą oszczędzać. Samochód tak tani, że można mu wybaczyć wszystko, a jednocześnie daje się pozytywnie zaskoczyć. Dzięki niesamowicie sprawnemu silnikowi 1.0 oferuje osiągi, które przynajmniej pozwalają czasami wyprzedzić. Ale to nie szkodzi, bo przynajmniej pali przy tym 6,8 litra gazu. A w tych dzisiejszych czasach, kiedy prąd jest drogi, benzyna jest droga, o dieslu lepiej nie wspominać, receptą na szczęście jest tylko i wyłącznie gaz. I Dacia daje coś takiego nam, że daje się cieszyć z tego auta, bo mamy może niezbyt kulturalnie pracującą, ale pracującą jednostkę. Mamy całkiem praktyczne wnętrze, wielki bagażnik i auto, które jest dość, no, subiektywnie przeze mnie przynajmniej atrakcyjne. Dzięki temu Dacia w tak niskich pieniądzach daje nam możliwość jazdy samochodem w czasach, kiedy jazda samochodem staje się powoli luksusem. I myślę, że w czasach, które niedługo mogą nastać, taka Dacia okaże się jedną z niewielu opcji, by samochodem się móc wciąż poruszać. O ile oczywiście LPG będzie dalej sprowadzane do Polski. Niemniej numer 1 to oczywiście Dacia jako niesamowity promotor marki Dacia, nie mogę powiedzieć inaczej. I mam nadzieję, że w końcu do testu dostaniemy Sandero. Tyle ode mnie.
W przeciwieństwie do Patryka ja się przygotowałem, mam nawet notatki, tak więc pozwolicie, że trochę będę sobie czytał z telefonu, trochę mówił, ale tak. Moje miejsce trzecie. Jestem za młody, żeby to stwierdzić, jestem za młody, żeby w ogóle poruszać się takim samochodem, ale moim miejscem trzecim jest BMW w dieslu w kombi. Samemu mi jest wstyd za taki wybór, ale Seria 3 okazała się być naprawdę świetnym samochodem i to, co ludzie mówią, że Seria 3 w Touringu w dieslu to jest najlepsze auto, rzeczywiście jest to auto genialne. Przede wszystkim może i diesel, ale ten diesel był dokładnie tak samo szybki jak nowoczesna hybryda na naszym torze, jest wynik ex aequo 8,16 sekund.
Gdyby każdy diesel działał tak jak ten diesel BMW, świat byłby po prostu piękniejszym miejscem. Oprócz tego skrzynia biegów ZF, która te biegi zmienia jak karabin maszynowy. Jednak ZF-y to jest bardzo duży dodatek. Wnętrze przestronne i duże fotele, mimo że podstawowe, spędziłem na tych fotelach w pewnym momencie siedząc 6 godzin bez przerwy na parkingu i siedziałem, leżałem, przekładałem się na bok. Było mi niesamowicie wygodnie przez całe 6 godzin. Tak więc kolejny plus. Oprócz tego bagażnik. Bagażnik tak wielki, że zmieściłem tam cały rower. Plus bodajże 15 skrzynek, czyli więcej niż crossovery segmentu C. Dodając to wszystko do siebie, wychodzi, że BMW jest bardzo uniwersalnym samochodem, plus daje, mimo co nawet w dieslu, bardzo fajne odczucia z jazdy. W końcu to BMW. Jedynym minusem jest wykonanie wnętrza, bo to niestety jak na markę premium jest tragiczne. Ja nie chcę bluźnić. Nie chcę powiedzieć, że było jak w Lagunie,
Emotional damage.
bo to byłoby bluźnierstwo i hatfu, ale było może tylko minimalnie lepiej, bo tam naprawdę te plastiki tak trzeszczały, że szkoda gadać. Niemniej jednak BMW zdecydowanie miejsce trzecie. Miejsce drugie, idziemy w zupełnie inny segment, DS7. DS7 kupił mnie tak naprawdę swoim wyglądem zewnętrznym i wewnętrznym. Ba, nawet pod koniec odcinka powiedziałem, że to auto zostało tak zaprojektowane, że widzę w nim troszeczkę coś więcej niż auto, trochę nawet takie dzieło sztuki, bo to, jak tam Francuzi siedzieli, kombinowali, myśleli, projektowali, to jest naprawdę magia. Ten samochód tak się wyróżnia z zewnątrz i wewnątrz, że no niemiecka konkurencja, takie Audi czy BMW z tego samego segmentu są dosłownie bezdusznym autem przy tym, co Francuzi zrobili w tym DS-ie. A przy okazji, jak macie naładowaną baterię, jest to hybryda, to jest to dosłownie rakieta, która waży 2 tony. Ten samochód był jednym z najcięższych, jaki mieliśmy w tym roku na kanale, jednocześnie jest pierwszy w wyścigu, bo ta hybryda naprawdę go wystrzeliwuje w końcu 3 silniki, 300 koni. Oprócz tego bagażnik największy z testu skrzynki, bo aż 17 skrzynek, tak więc mamy rekordzistę. Nie dość, że w wyścigu, to jeszcze w skrzynkach. Szkoda tylko, że nie wyhamował. Ale cóż, nikt nie jest idealny. Miejsce pierwsze. Patryk przed chwilą mówił, że o, bo Dacia, bo to tanie, bo LPG i w ogóle hurdur. Dacia, którą testowaliśmy, kosztowała plus minus 80 tysięcy złotych, czy tam 70 coś, a dopłacacie do tego zaledwie 20 parę tysięcy i macie Citroena C4. Auto to mnie tak zachwyciło swoim stosunkiem jakości do ceny, że cennik sprawdzałem z 7 razy. Patrzyłem 7 razy, to jest niemożliwe, że to auto kosztowało 100 coś tysięcy, a on naprawdę kosztuje 100 coś tysięcy. Przyszedł do mnie sąsiad sobie obejrzeć, o, taki Citroen to musi być drogi. Nie, on kosztuje 100 coś tysięcy, a to, co dostajecie za to 100 coś tysięcy, to tak. Nie dość, że fajnie wygląda, w środku może jest to auto dla kobiet, bo ma jakieś dziwne takie tasiemki zrobione z ręcznika, ale wykonane jest naprawdę jak na francuskie auto, naprawdę porządnie. Oprócz tego bagażnik. Chodzi bardziej o klapę bagażnika, jednak Jakoś jak się zrobi z crossovera coupé, jakoś bardziej mi to pasuje, więc zwyczajnie mi się też podobał z zewnątrz. Bagażnik też 11 skrzynek się zmieściło, 12 w tym segmencie jest normą, tak więc troszeczkę poniżej, ale ta klapa bagażnika jednak coś tam blokowała. No i silnik. Benzynka, żadne tam LPG, nie. Czysta, szlachetna benzynka, 1,2, spalanie 4,5 średnio, czy coś takiego. Naprawdę palił bardzo mało, a przy okazji to auto było dosyć żwawe. Naprawdę było dosyć szybkie, dosyć żwawe, pewnie dlatego też, że było zwyczajnie bardzo lekkie. Ale tak, Citroen był po prostu tym autem, które zachwyciło mnie jakością ceny do tego, co sobą reprezentuje i robiło to ze wszystkich aut, jakie mieliśmy w tym roku na kanale, najlepiej. Tak więc dla mnie top 1 w tym roku Citroen C4. Przepraszam, że aż dwa auta z koncernu Stellantisa, no ale zwyczajnie dawali nam dobre auta, szkoda, że już tego nie robią. No cóż.
Tak jak rok temu chłopaki pozwolili mi również wybrać samochód, który zostanie przyznany order operatora. Co prawda w tym roku mamy nieco problemy techniczne związane z mikrofonem, dlatego też to wygląda tak, a nie inaczej. Jednakże nagroda, która zostanie przyznana, trafia do samochodu, którym jest Alfa Romeo Tonale. Spytacie pewnie dlaczego. Ten samochód w sumie był wyłączony z całej rywalizacji, no nie udało się przetestować wyścigu i kilku innych rzeczy. Jednakże jeśli chodzi o samą zabawę z powstawania tego materiału, to było wspaniałe doświadczenie móc pojechać właśnie na Śląsk razem z chłopakami i to wszystko nagrać. To była niesamowita przygoda. I właśnie z takiego operatorskiego punktu widzenia, no ten samochód był po prostu śliczny. On wyglądał niesamowicie, zwłaszcza na tych hałdach węgla. Dlatego też nagroda w tym roku trafia do niego. I mam nadzieję, że za rok trafi się również fajny materiał do realizowania. Dziękuję.
Poza wybraniem przez nas trzech naszych ulubionych aut w sezonie, każde auto dostaje od nas ocenę na sam koniec testu w skali od 0 do 100. Prawdopodobnie gdzieś tutaj wyświetli Wam się tabelka ze wszystkimi modelami w tym sezonie. My natomiast przeczytamy pierwsze 7, które to dosłownie pokrywają się z tymi autami, które wybraliśmy subiektywnie ja z Mateuszem, co oznacza, że nawet jesteśmy troszeczkę rzetelni. Na pierwszym miejscu oczywiście niekwestionowany król Dacia Logan w LPG 90 punktów. Drugie miejsce BMW Z4 86,5 punkta. Trzecie miejsce tutaj Range Rover Evoque 85,5 punkta. Range Rovera nie ujęliśmy w naszym subiektywnym zestawieniu. Czwarte miejsce DS7 80,5 punkta. Na piątym miejscu Citroen C4 80 punktów. Na szóstym miejscu BMW Serii 3 79,5 punkta. I na siódmym miejscu Nissan Juke 79 punktów.
Jak zauważyliście, w tym zestawieniu nie ma niestety Alfa Romeo Tonale, ale to tylko i wyłącznie z tego wynika, że był to odcinek specjalny i auto nie liczy się w naszym teście punktowym. Może nie najlepiej, ale jako tako to się wytnie.
Oprócz subiektywnych wyborów oraz wyborów na podstawie punktacji pod koniec odcinka, mamy też trzy nasze konkurencje na odcinku w sumie, ale się powtarzam. Jest to wyścig, hamowanie i bagażnik i jakby każde auto było sprawdzane w tych trzech kategoriach i też jakby za to przyznajemy punkty. Punktacja w tej konkurencji jest dosyć skomplikowana, więc po prostu ją Wam wyświetlimy, bo jakbym miał teraz to powiedzieć, wytłumaczyć, zajęłoby mi to godzinę. Ale tak, biorąc pod uwagę te wszystkie trzy konkurencje, które auto było najszybsze, które zmieściło najwięcej skrzynek taniego wina w bagażnik, czy to, które wyhamowało bądź nie, a co ciekawe, tych, które nie wyhamowało, było dosyć sporo, co było też na swój sposób ciekawe, to wszystko łączymy, dodajemy punkty i tak. Królem wyścigu hamowania i bagażnika została seria 3, która ma 42 punkty z 46. Następny jest Range Rover Evoque, który ma punktów 37. Potem mamy trzecie miejsce ex aequo. Jest to DS7 i Arkana, Renault Arkana, które jak dotąd nie zostało jeszcze przez nas wspomniane, ale jak widać też jest bardzo dobrym samochodem. Miejsce czwarte jest też ex aequo i aż 3 auta zdobyły 35 punktów. Jest to C4, Volkswagen Touareg, czyli ostatnie auto tego sezonu, oraz Opel Signum, który jest pierwszym autem tego sezonu. No i na miejscu piątym nieszczęsny Nissan Qashqai. W tej konkurencji poszło bardzo dobrze, w konkurencji punktowej niekoniecznie, ale no cóż. I tak, teraz musicie nam dać chwilę i razem z Patrykiem na podstawie tych trzech różnych konkurencji wyłonimy auta top 3 całego sezonu.
Po niesamowicie długich naradach, biorąc pod uwagę wszystkie możliwe do wzięcia pod uwagę czynniki, nawet pogodę w Maroko, wspólnie ekipą chłopaków z garażu dokonaliśmy wyboru. Dokonaliśmy wyboru trzech oficjalnie najlepszych aut sezonu drugiego kanału Chłopaki z garażu. I z przyjemnością informuję, że na miejscu trzecim pojawiło się nie inne auto, jak jedyna w swoim rodzaju Dacia Logan w gazie. Na miejscu drugim natomiast pojawił się SUV. SUV z segmentu premium DS7. A na pierwszym?
Tak, na pierwszym miejscu mój top 3, auto szóste, jeżeli chodzi o punkty i pierwsze, jeżeli chodzi o wszystkie konkurencji. Auto, można się trochę do tego przyznać, bo auto swego rodzaju ojca chrzestnego tego kanału i w sumie fundatora całego sprzętu, ale nie to zaważyło na tym, że jego auto jest pierwsze. BMW serii 3. Za całokształt i za wszystko. Tak.
Mówił dla Państwa Tadeusz Sznuk.
I Mateusz Zalewski, przynajmniej w tym sezonie. A zobaczymy, co w trzecim.
No. Właśnie, ciekawe, co będzie w trzecim.
Błażej może. W końcu.
Może budżet się skończy i nie będzie.
A będzie Dacia?
Będzie. I to w pierwszym odcinku.
Tak.
No?
Ale spoiler.
Maczek?
He?
Na Maka chcesz jechać? Chłopaki, jedziecie na Maka?
Patryk, jedziesz na Maka.
Nie wiem.